No witam, witam przeserdecznie z tej strony Excel. A tu jest już drugi odcinek, tak naprawdę nie wiem, czy z miniserii, czy z czego, ale no bro, B R O, Broski Freestyle. Odcinek drugi, pierwszego szczerze, kurczę, nie pamiętam. W sensie pamiętam go jak przez mgłę, dosłownie. No ale raczej wydaje mi się, że to jest, to ma być bardziej na zasadzie taki smaczek, niż faktycznie jakaś dyskografia i tak dalej, także tutaj nie powinniśmy mieć y, jakichś oczekiwań bądź y, czegokolwiek. Oczywiście skrytykuję, jak mi się coś nie spodoba, ale wiecie, to tak puśćcie mimo uchem, bo to tak naprawdę jest, y, wiecie, warstwa muzyczna, ale zabawowa. Nawet Senyszy nie ma tak eleganckiego naszyjnika. Zaraz zobaczymy, zaraz sprawdzimy. Yy, nie wiem, czy jest tekst, a chciałbym wiedzieć. Nie wiem, o co chodzi, ale znalazłem jakieś konto, które to wrzuciło, dosłownie to na C D A. I nie wiem, czy to jest B R O, bo tam było dużo materiału. Nie wiem, po co w ogóle rzucać na C D A, tam jest jakiś zarobek? Żółciutko dzisiaj. Ale naszyjnik, toż to perła z nadmorza, to kur...
dwa tysiące dwadzieścia pięć. Broski.
Okej.
Lecimy z tym.
Już mnie wkurwia na początku ta gitarka. Nie lubię tych gitarek jebanych, o chuj chodzi z tymi...
Tak to robi Broski. Wróciłem po to, żeby przejąć twój głośnik. Jestem jak wino, więc nie pytaj mnie o rocznik. Nie
No trochę na karku masz, no nie oszukujmy się. Dziubasku.
ma opcji, żebym zwolnił. Weź podgłośnij to, bo tak to robi Broski. Kiedy odejdę, to napiszą o mnie książki. Jeśli to widzisz, to to hate me or love me.
Powiem wam, że ciekawa teza, że o bro, B R O napiszą książki, gdy sobie pójdzie spać pod ziemię, ale wydaje mi się, że w ogóle, wiecie, jak kiedyś byli ci te historyczne postacie i tak dalej, i tak dalej, tak wydaje mi się, że teraz mamy ich wręcz za dużo, w sensie za dużo takich ludzi chyba, wiecie, w świecie internetu, którzy zrobili wielkie rzeczy, powiedzmy, nie? Byli jakimiś tam muzykami, bądź raperami, bądź coś takiego. Wydaje mi się, że jest ich po prostu za dużo i będą wymienieni, wymienieni powiedzmy tam w jakichś podręcznikach, książkach, tylko pewnie jakiś Quebo, Taco, i nie wiem, kto jeszcze Mata, a nie, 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 wiecie, nie wszyscy, chociaż no nie wiem, zobaczymy. Ale są memy na TikToku, że naszą generację pominą, naszą epokę, wiecie, o co chodzi, nas, nasz czas, nasz wiek.
Nie ma opcji, że to napiszą o mnie książki. Jeśli to widzisz, to to hate me or love me. Nie ma opcji, żebym zwolnił. Weź podgłośnij to. To znowu Broski, głos raczej szorstki. Wyciągnij wnioski, zawodnik
Ej, z tym się mogę mega zgodzić, on ma szorstki głos taki. Ale to właśnie nie jest złe, bo wiecie, yy, wszystko z głosem, jeżeli wiecie, coś jest odbierane na co dzień jako, wiecie, negatywną cechę, tak w muzyce można wszystko dosłownie obrócić na y, swoją korzyść, dopóki umie się to wykorzystać. Broski może i ma taki szorstki głos, taki chropowaty dość, No ale w muzyce to zajebiście brzmi, nie wiem, na co dzień tak mi się wydaje, tak, wydaje mi się, że na co dzień, bo kiedyś oglądałem jego streama, wkurwiał mi ten głos, w sensie taki, wiecie, a no nie mogę tutaj zrobić, no coś takiego, nie? Ale w muzyce to już na przykład brzmi, także to jest zajebiste.
Polski, wracam do formy jak Lewandowski. Nie ma opcji
No Lewandowski to średnio wróci do formy, kurwa, jak nie chce grać dla Polski.
już, żebym zwolnił, bo zbieram
Chociaż no dobra, no dla Barcelony, czy tam dla kogoś.
zawodnik z Polski, wracam do formy jak Lewandowski. Nie ma opcji już, żebym zwolnił, bo zbieram propsy. Powraca Gocik, pozdrawiam chłopcy. Morda znana niczym Ryan Gosling. Znowu siedzę w studio, no i pełna bania rozkmin. Nie zaśpiewam ci raczej tu tak jak Pavarotti, lecz składam zwrotki w taki sposób, że poczuję smak ambrozji. Wow.
Ambrozja. Co to była ambrozja? Roślina, ale w mitologii greckiej pokarm bogów. <laughs> No właśnie. Ej, w ogóle tak, y, taka luźna rozkmina, czy wy też macie takie wrażenie, że B R O... Bo ja w końcu nadal nie wiem, czy on się rozstał ze swoją żoną, czy oni i mieszkają razem, czy oni mają jakiś trudny okres, czy co. Wiem, że ma córkę, nie? I ta córka na klipie się pojawiła, ale ostatnia jakaś tam piosenka, yy, z której no, robiliśmy reakcję, no sugerowała, że coś tam jednak jest nie tak, nie? I czy to właśnie nie, <laughs> nie jest powodem tego, że teraz mamy tak dużo od B R O i tak bardzo, wiecie, chcę powrócić na tą scenę? No bo wcześniej no to tak jakoś dużo nie słyszałem o nim, teraz no też raczej nie słyszę, ale teraz on jakby ma tą charyzmę, żeby, wiecie, się znowu tak pokazać jako ten raper, jako ten raper, a nie jako ten gościu, co robi diamentowe płytki w radiu, nie? I czy to może być związek, czy to może mieć związek z tym rozstaniem? Wydaje mi się, że to bardzo prawdopodobne, ale wydaje mi się, że to może być też również równie dobrze chuja prawda.
Twój ulubiony raper czasem offbeat, ej. Twój sposób, że poczuję smak ambrozji.
Ale ładne!
Wow. Twój ulubiony raper czasem offbeat, ej.
Autotunka by się tu przydało, tylko autotunka.
Twój ulubiony raper dla mnie no skill jest. Oni pytają mnie, czy są wyjątki. Tak, jeśli nazywa się Broski. Chyba nie muszę ci mówić, kto
To fajne, ale czy ten offbeat nie był nawiązaniem troszeczkę do White'a? W sensie twój ulubiony raper czasem offbeat, a no jeszcze tak stosunkowo w sumie niedawno była ta drama, w sensie drama, no to kurczę takie, y, takie przepychanki, nie? Białas przepychał y, White'a, Multi, White'a, White Multiego i Białasa, że ten offbeat i tak dalej, później się odniósł na, do tego na płycie. Y, więc chyba fajny smaczek, jeżeli to o to chodzi.
lata na majkach, tekst. Czy są wyjątki? Tak, jeśli nazywa się Broski. Chyba nie muszę ci mówić, kto lata na majkach. Teksańska masakra, Kuba to nie plagiat, bo nie ma drugiego zioma jak ja. Niosę to na barkach, B R O to marka, żadna kalka nie skopiuje stylu, który dał wam. Bo tak to robi Broski. Wróciłem po to, żeby przejąć twój głośnik.
Zajebiste, no kurwa.
Jestem jak wino, więc nie pytaj mnie o rocznik. Nie ma opcji, żebym zwolnił. Weź podgłośnij to, bo tak to robi Broski. Kiedy odejdę, to napiszą o mnie książki. Jeśli to widzisz, to to hate me or love me. Nie ma opcji, żebym zwolnił. Weź podgłośnij To, bo tak to robi Broski. Tak jest!
<laughs>
Zajebiście.
O.
Tak to robi Broski, człowieku.
Aha, nieprawdziwy do kamery, ubieraj ciuchy.
Nowy merch już niedługo, broski kropka p l. Lecimy z tym, let's go!
O, dropik, a merch, dobra, okej, myślałem, że płytka. Pocz- pocztówka z podpisem, dziękuję. Wyślę, kurwa, nie wiem, ciotce. Yy, powiem wam tak, jeżeli chodzi o cały ten freestyle, no to beat, kurwa, jeżeli chodzi o składnię, spoko, nie? Ale jeżeli chodzi o tą gitarkę, pójdę zaraz, zesram się na środku dywanu i tego... <laughs> I, I dobra, i nie zapędzajmy się, ale kurwa, naprawdę, jeżeli chodzi o ten beat, to ja nie mogę przeżyć tej gitary, no... Nie wiem, czemu klawiatura mi zmienia sama kolor klawiszy, to jest dla mnie coś y, dziwnego. Ale jeszcze chciałem się odnieść do formy, no formę to Broski ma kurwa dobrą, naprawdę. Jeżeli chodzi o taką luźną pioseneczkę, to naprawdę nie pamiętam, w sensie no nie pamiętam, kurwa, no może miesiąc temu słyszałem taką, ale to nie jest coś takiego powtarzalnego, nie, że, że faktycznie to zajebiście leci. No ale przez ten beat to nawet jakbym chciał, to by się to nie znalazło w playliście, bo pewnie tego nawet na Spotify'u nie ma. Jeżeli chodzi o klip, no to taki zwyczajny, normalny, fajnie, że to kolorystycznie wszystko gra. I jakby ktoś nie załamiał, za... jakby ktoś nie załapał, to z tą koszulką to był żarcik. No i co? I szczerze muszę wam powiedzieć, że ja Broskiego chciałbym usłyszeć choć raz na jakimś takim kawałku z autotunem, taki zwyczajny trapowy bicik i takie chamskie trapisko bym od niego usłyszał. Jestem ciekawy, jak ten głos zachowa się w takim środowisku, nie? Ten chropowaty głos. Także to jest dla mnie coś, co chciałbym usłyszeć, a to było naprawdę dobre, naprawdę dobre. I B R O, rób tak dalej i będzie zajebioza. Yy, dobrze to szło, naprawdę. Nawet szczególnie to ta szybsza, ta szybsza część. Refren też był kurwa spoko. To wszystko tutaj było spoko, naprawdę. Tak to robi Broski, szef. Tak to robi Broski. Yy, przekminione teksty, zimno co na freestyle, pisze teksty. Ziomo <laughs> na potrójnych szacun. Yy, kocham każdą piosenkę B R O, dziękuję, że tak wspierasz w życiu. Wiele osób dzięki twojej muzyce wiele zrozumiałem i wstałem na nogi. Kosur. Dosłownie. Idzie jak zły. Poproszę to na Spotify. Chyba nie trzeba powtarzać rozpierdol od wielu lat. Jak Broski nawinie freestyle, to nie ma lipy. Tak to robi Broski, wjeżdża i rozjeżdża. Rapowy album, proszę. Też chciałbym, ale nie taki. Nie taki album, tylko weźmy kurwa troszeczkę tutaj pokombinujmy kurwa ze stylami. Naprawdę, jeżeli chodzi o ten rap od Broskiego, który miałby się kiedykolwiek pojawić, choć nie wiadomo, czy się pojawi. Zasubskrybujcie ten kanał, wesprzyjcie mnie z linku w opisie. Ja się z wami żegnam, obczajcie inne filmy, mam nadzieję, że wam się spodobało. No i co? I dziękuję wam, siemano.